Witam wszystkich ponownie. I znowu zajmę się tutaj pewnym mitem, mianowicie mitem tego, że jedne pojazdy lepiej widoczne są w termowizji, inne gorzej. Mianowicie mit zakłada, że jeżeli pojazd używa na przykład turbiny gazowej, to jest dużo lepiej widoczny w termowizji. Natomiast jeżeli używa silnika tłokowego, szczególnie wysokoprężnego, no to w termowizji widoczny jest słabiej. To jest akurat nieprawda, bowiem na widoczność pojazdu w termowizji składa się wiele czynników i tutaj nawet nie najważniejszym czynnikiem jest temperatura pracy silnika, bowiem termowizja, że tak powiem, nie widzi tej temperatury, tak? Ona tylko kontrastuje między obiektami chłodniejszymi a cieplejszymi. I tutaj o, na przykład mamy czołg M jeden A dwa, gdzieś prawdopodobnie na pustyni. Zauważcie, że jest to prawdopodobnie na pustyni, więc cały czołg jest rozgrzany, tak? No, metal rozgrzewa się przez pochłanianie promieni słonecznych. Podobnie dobrze widoczny jest na przykład tutaj napędzany silnikiem wysokoprężnym bojowy wóz rozpoznawczy M siedem A trzy. Może być troszeczkę chłodniejszy, ale w gruncie rzeczy widoczny w termowizji będzie równie dobrze. Natomiast ten pojazd prawdopodobnie stał od dłuższego czasu. No tutaj mamy na przykład czołg M jeden widoczny od tyłu, gdzie znajduje się wylot turbiny, spalin z turbiny gazowej. Zauważcie, że tak naprawdę nie jest on jakoś specjalnie rozgrzany, szczególnie gdy porównamy to na przykład do silników wysokoprężnych. Tu mamy na przykład taki przykład, mamy porównanie czołgu M jeden A jeden i T siedemdziesiąt dwa. Zauważcie, że tak na dobrą sprawę wielkiej różnicy między nimi nie ma. Troszeczkę w wypadku M jeden bardziej rozgrzane są fartuchy boczne kadłuba, ale wynika to z prostej rzeczy. Są one metalowe, tymczasem w wypadku czołgu T siedemdziesiąt dwa są one gumowe. Tym niemniej, jak widać, różnicy wielkiej nie ma. Czołg Merkawa. Tutaj akurat w termowizorze, no jak widać, po prostu czołg jest dobrze widoczny, lepiej kontrastuje dzięki termowizji z tłem.
E, inne przykłady, na przykład nowy rosyjski kołowy transporter opancerzony, kołowy bojowy wóz piechoty e, Bumerang. Zauważcie, że doskonale widoczne jest to, gdzie się rozgrzewa przedział napędowy. Co więcej, tu, tutaj akurat zaczyna być dobrze widoczne inne zjawisko, mianowicie rozgrzewanie się e, układu bieżnego, trakcyjnego, w tym wypadku kół. Koła się rozgrzewają. Zauważcie, że tam, gdzie znajduje się silnik, koła e, rozgrzane są nawet bardziej. Podobnie będzie w wypadku pojazdów gąsienicowych. Tutaj mamy bojowe wozy piechoty B M P trzy, napędzane oczywiście silnikami wysokoprężnymi. Zauważcie, że wylot spalin do silnika jest rozgrzany, dobrze widoczny, ale tak samo jest z układem bieżnym. Gąsienice, koła nośne, koła napinające, koła napędowe, rolki podtrzymujące. Wszystkie te elementy pracują, a jeżeli pracują, no to się rozgrzewają i będą widoczne w termowizji. Podobnie tutaj na przykład w wypadku czołgu T siedemdziesiąt dwa B trzy. Zauważcie, jak dobrze widoczne i jak bardzo rozgrzane są te elementy, które pracują, no w tym wypadku układ bieżny. Będzie on nawet w pewnych sytuacjach lepiej widoczny niż yy, przedział napędowy. Tutaj również czołg T siedemdziesiąt dwa widoczny od tyłu. Yy, ten czołg prawdopodobnie stoi od jakiegoś czasu, ponieważ układ bieżny nie jest rozgrzany. Natomiast widzimy, że rozgrzany jest przedział e, napędowy. Inna fotografia, tutaj również przedstawiająca pojazdy z silnikami wysokoprężnymi. Czyli tutaj akurat mamy samochód opancerzony B R D M dwa w wersji z wyrzutnią przeciwpancernych pocisków kierowanych. Tutaj ta wyrzutnia jest oczywiście w trakcie ruchu schowana. Czołg prawdopodobnie T sześćdziesiąt dwa oraz za nim transporter opancerzony M T L B. No zauważcie, że te pojazdy, pomimo tego, że mają silniki wysokoprężne, są widoczne tak samo jak pojazdy z turbiną gazową na przykład. Nie ma tutaj większej różnicy. I tutaj widać inną rzecz, to jest bardzo ciekawe zjawisko dotyczące silników i ich spalin. W wypadku silników wysokoprężnych, czy ogólnie silników tłokowych, musimy pamiętać, że w ich wypadku wydajność spalania paliwa jest stosunkowo niewielka. Co to oznacza? Oznacza to, że w spalinach znajdują się niespalone, ale rozgrzane cząsteczki paliwa. I te cząsteczki są dobrze widoczne, kiedy są usuwane przez kolektor wydechowy właśnie w termowizji.
W wypadku, no i oczywiście też pamiętajmy, że nawet w ten sposób, jaki widzą ludzie, e, widać na przykład, kiedy pojazd zmienia biegi, kiedy przyspiesza, że z kolektora wydechowego, jeżeli mówimy o silniku wysokoprężnym, wydobywają się dobrze widoczne chmury spalin. Natomiast w wypadku e, turbin gazowych, to jest bardzo ciekawe też zjawisko, e, sytuacja jest odwrotna. Wynika to z tego, że turbina gazowa jest bardzo wydajna, jeżeli chodzi o spalanie e, paliwa. Co to oznacza? Oznacza to, że spaliny nie dość, że są czystsze, więc tutaj taki plusik, jeżeli chodzi o ekologię, to jeszcze nie ma przez to w nich tych rozgrzanych, niespalonych cząsteczek paliwa, więc po pierwsze, w termowizji te spaliny są praktycznie niewidoczne, po drugie my nawet, obserwując pojazd wyposażony w turbinę gazową, nie widzimy spalin. Jeżeli popatrzymy, to bardziej to przypomina to, co wydobywa się z kolektora wydechowego turbiny gazowej, przypomina takie rozgrzane powietrze. Więc jest to bardzo ciekawe zjawisko i pokazuje ono, że nie jest prawdą, iż jakoby turbina gazowa, no że tak powiem, była łatwiejsza w namierzeniu przez pociski na przykład naprowadzane na ciepło. Zresztą tutaj chciałbym wyjaśnić jeszcze inną kwestię. Te pociski, które naprowadzają się na ciepło, one się nie naprowadzają na konkretne temperatury, tylko naprowadzane są na kontrast, który widzi kamera między tłem a celem, tak? Czyli cel jest zawsze gorętszy niż tło, więc się wyróżnia, tak? Jest kontrast i na to naprowadza się pocisk, więc nie ma znaczenia tak naprawdę, czy pojazd napędzany jest takim czy innym silnikiem. Liczy się to, że kontrastuje z tłem bardzo. I tutaj inne metody są niż stosowanie danego typu napędu na niwelowanie tego typu zagrożeń. Są to przede wszystkim okrycia maskujące, które tworzą izolację i sprawiają, że po prostu ten kontrast jest możliwie jak najmniejszy. I oprócz oczywiście okryć maskujących, takimi okryciami są na przykład polski Berberys, czy, czy szwedzki system Barakuda albo rosyjski Nagitka. To oczywiście wprowadzane są także inne rozwiązania, na przykład multispektralne farby maskujące, które właśnie w ten sam sposób izolują pojazd, tak, i ograniczają jego widmo termiczne, a także oczywiście sygnaturę radarową, tego typu rzeczy.
Więc, e, więc w ten sposób właśnie redukuje się widmo termiczne, a nie stosowaniem na przykład silników wysokoprężnych, no bo to większego sensu tak naprawdę nie ma. E, I tutaj na koniec chciałbym Wam jeszcze pokazać zdjęcie czołgu Leclerc. To jest e, z celownika czołgu Leclerc, z termowizora. Widoczny inny czołg Leclerc. Zobaczcie, jak on się w termowizji świeci. Ja chciałem przypomnieć, że Leclerc posiada silnik wysokoprężny, diesla. I jak widzicie, no tutaj rozgrzany przedział napędowy jest bardzo, podobnie e, układ bieżny. Nie robi to większej różnicy, czy, czy to jest turbina gazowa, czy silnik wy-, wysokoprężny, czy jakikolwiek inny typ e, napędu. Dobrze, więc to by było tyle. E, I mam nadzieję, że pokazuje to Wam, e, jak dużo mitów niestety jest tworzonych e, na temat sprzętu wojskowego. Także podobnie jak w wypadku poprzedniego filmu, zachęcam do tego, żebyście szukali materiałów na własną rękę i weryfikowali to, co jest często mówione w internecie. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.